No witajcie, z tej strony Sebastian, jest niedzielny poranek, jestem już na lotnisku Schönefeld i właśnie będę się wybierał do Moskwy. Pokażę wam, jakie tutaj samochody z obsługi lotniska stoją. To są Volkswageny, w Dubaju mają chyba B M ki siódemki, co? <laughs> A to jest wyjątkowy akurat kraj, bardzo nietypowy, znaczy kraj, Emirat. Jeszcze zostawię chwilkę kamerkę włączoną, dlatego że chcę pokazać wam samolot. Chociaż z tego kąta coś mi się wydaje, że za wiele widać nie będzie. Lecę liniami Aeroflot. Tak wygląda już w samolocie. Po biznes klasie nie ma czego oczekiwać, ponieważ to jest dosyć krótki lot. W ekonomiku oczywiście jeszcze gorzej. Taki widok mnie czeka przez całą trasę, nie ma żadnego systemu multimedialnego. A więc do zobaczenia w Moskwie. Może pokażę posiłek, jak będą podawać, aczkolwiek nawet nie wiem, czy będą podawać, bo tak mówię, lot jest dosyć krótki. Jakby ktoś pytał, jaki samolot. Jesteśmy teraz pewnie gdzieś nad Polską. Lot będzie trwał dwie godziny i dziesięć minut. Powoli dolatujemy do Moskwy.
Ale trzęsie. Sorry, nie ponagrywam, za bardzo trzęsie tym samolotem. O, jeszcze raz spróbuję. Tak, to było na tyle. No to lądujemy w Moskwie na lotnisku Szeremietiewo. Ale strasznie rzuca, nie wiem, czy taki silny wiatr jest.
Meine Damen und Herren, willkommen in Moskau.
Szeremietiewo.
Unser Flugzeug ist jetzt nach dem Flughafen Sheremetyevo Terminal gelandet. Die Uhrzeit ist dreizehn Uhr sechsundzwanzig Minuten. Das Wetter ist kalt, die Bodentemperatur beträgt drei Grad bei null Celsius.
Jestem już na lotnisku, tak prezentuje się tutaj toaleta. No, czegokolwiek by nie mówić o Rosji, a mam dużo już do powiedzenia po tym locie samolotem, to toaleta jest na sto razy wyższym poziomie niż w Stanach Zjednoczonych. Kurczę, nie, nie zdążyłem więcej nagrać, pokazać naprawdę, czym się różni ta rosyjska od amerykańskiej. Tak jak mówię, ta dużo, dużo korzystniej wypada. Ci, którzy podróżują po Stanach Zjednoczonych, wiedzą, że tam są toalety bardzo obleśne, bardzo. No, naprawdę wiele osób stara się w ogóle z toalet amerykańskich nie korzystać. Mówię o tych lotniskowych, gdyż można się pożygać dosłownie. Co do lotu, ci Rosjanie, których poznałem wcześniej, czyli ci w tej małej miejscowości na Waszyngton, czy tam Murom, byli w porządku, a ci tutaj na, na, w samolocie prawdopodobnie, prawdopodobnie to byli Moskwiczanie, <laughs> dlatego że to straszni. Tych, co widziałem, tak, trójka otworzyła, pewna jedna trójka mężczyzn otworzyli pół litra i od razu, jeszcze przed startem, z gwinta normalnie te pół litra obalili, potem kolejne, potem już wiadomo, hałasowali i tak dalej. A obok mnie matka z dzieckiem, te dziecko robiło co chciało, hałasowało, tłukło się, wrzeszczało. Matka oczywiście nic, dziecko nietykalne. Takie no stresująca taka podróż. I też nie widzę żadnych innych samolotów, tylko i wyłącznie te z Aeroflotu. Charakterystyczny niebieski ogon.
Odprawa paszportowa zajęła dosłownie pięć minut, łącznie z czekaniem w kolejce, więc bardzo sprawnie to poszło. Na chwilę obecną, jeżeli chodzi o organizację na lotnisku, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony.
Алло. Алло. Слышишь? Да, слышу, слышу. Вот я прошел, слышу.
Karuzele od bagażu również spoko, bagaże przyjeżdżają tutaj tym podajnikiem i buch, tak lądują, więc dostęp do tej karuzeli jest dookoła, tak? A to sprawia, że jest no, powierzchniowo największy, no i najwięcej osób jednocześnie może odbierać ten bagaż. Bardzo sprytne rozwiązanie.